Witajcie w rozważaniu na dzień dobry. Dzisiaj chyba już kolejny, ostatni odcinek o odpoczynku. Dodam, że tak trochę ten odpoczynek mi się dłuży. Nie chcę nowej serii zaczynać, bo generalnie jutro wylatuję do Tanzanii. Także w zasadzie nagrywam ten odcinek na jutro, czyli wy, wasze dziś to moje jutro. Także pomódlcie się może, jak już obejrzycie sobie ten odcinek, żeby Pan Bóg mi dał bezpiecznie do, dolecieć do Tanzanii i już niedługo właśnie odcinki tanzańskie. No właśnie, i dlatego jeszcze kończę ten, ten odpoczynek i pomyślałem sobie o takiej jednej rzeczy, która wiąże się z odpoczynkiem i to jest troska o tych, którzy są w drugim miejscu. No, skądkolwiek gdzieś tam na ten odpoczynek się udajemy. Generalnie dzisiaj myślę sobie, że ta troska jest stosunkowo ułatwiona o tyle, że po prostu możemy sobie zadzwonić, możemy sobie porozmawiać i tak naprawdę myślę sobie, że nie odczuwamy w takim silnym stopniu tego, e, można powiedzieć, tej, tej bezradności pewnej, którą myślę odczuwali ludzie przez wiele, wiele wieków, właśnie ze względu na to, że nie mieli wpływu na to, co się dzieje, po prostu nie mieli jakichkolwiek informacji, nie mieli również sposobu na to, żeby tą informację otrzymać. I kiedyś to sobie uświadomiłem właśnie czytając apostoła Pawła i przeczytam teraz yy, yy, fragment z listu do Filipian. O ile dobrze pamiętam, to właśnie przy okazji tego fragmentu sobie uświadomiłem tą pewną zasadniczą, istotną różnicę pomiędzy dzisiejszymi czasami a czasami apostoła Pawła i bardzo wieloma innymi czasami w przeszłości. To jest drugi rozdział, dwudziesty piąty i dwudziesty szósty werset. Uznałem jednak za rzecz konieczną posłać do was Epafrodyta, brata, współpracownika i współbojownika mojego, a waszego wysłannika i sługę w potrzebie mojej, bo zaiste tęsknił do was wszystkich i bardzo się smucił, dlatego że słyszeliście, że zachorował. No i wyobraźcie sobie teraz, jak to się w tamtych czasach odbywało. Odbywało się to mniej więcej w taki sposób, że po prostu przyszedł jakiś tam człowiek i mówił tak naprawdę wiadomości, powiedzmy, sprzed no, miesiąca, czasami dwóch tygodni, może tygodnia, to było najwcześniej, czasami sprzed dwóch miesięcy. I tak naprawdę wszelkie reakcje, jakie były możliwe, to były właśnie możliwe dopiero po tak długim czasie. I jeśli na przykład ktoś wiedział, załóżmy, że wy wiecie, że ktoś mówi waszym bliskim o tym, że chorujecie bardzo, że nie wiadomo, czy z tego wyjdziecie i wyszliście, no ale wiecie, że ci ludzie faktycznie się troszczą o was i że faktycznie im na was zależy, to chcecie tak naprawdę ulżyć w ich cierpieniu i chcecie jak najszybciej, my byśmy dzisiaj powiedzieli, zadzwonić. Oni wtedy mogli powiedzieć, poinformować o tym, że sytuacja się zmieniła. I z czymś takim mamy właśnie do czynienia tutaj.
Kiedy w ogóle patrzę na apostoła Pawła, to myślę sobie, że bardzo często tak było, no że właśnie martwił się, bo po prostu nie miał jak wiedzieć. A mówię o tym dlatego między innymi, żebyśmy po prostu byli wdzięczni. Byli wdzięczni za telefon, byli wdzięczni za to, że możemy szybko zareagować, że możemy się dowiedzieć, że coś się dzieje. Dowiedziawszy się, możemy właśnie znaleźć jakiś sposób rozwiązania, bo zazwyczaj jakieś sposoby rozwiązania są właśnie dlatego, że możemy się o czymś dzisiaj dowiedzieć. Natomiast w tamtych czasach tego nie było. I powiem wam, że paradoksalnie wydaje mi się, że było to trudne dla nich, ale myślę sobie, że było to również dla nich czymś, co budowało ich wiarę, co sprawiało, że oni po prostu czuli się bardziej zależni od Boga i co gdzieś w jakiś sposób, myślę, uczyło ich, uczyło ich ufności, bo tak naprawdę w takiej sytuacji, kiedy dowiadujemy się, że coś się wydarzyło i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć rozwoju wypadków i nie mamy się jak dowiedzieć i dopiero za miesiąc, za dwa, za trzy może się pojawić najszybciej ktoś, kto nam o tym powie, to tak naprawdę w takiej sytuacji jedyne, co nam zostaje, to się modlić. Jedyne, co nam zostaje, to właśnie wołać do Boga, żeby pomógł, żeby był obecny, żeby był, zrobił to, czego my nie jesteśmy w stanie zrobić. I myślę sobie, że to jest bardzo cenna lekcja, lekcja, którą ciągle dzisiaj się uczymy, ale myślę, że znacznie, znacznie rzadziej. Yy, oczywiście to, że my dzisiaj możemy wpływać, jest ciągle złudne w tym sensie, że nie jesteśmy w stanie kontrolować sytuacji, niemniej możemy tą sytuację kontrolować znacznie mocniej. Myślę sobie, że być może też z tego biorą się nasze dzisiejsze problemy z zaufaniem. Być może też z tego bierze się to poczucie, które myślę towarzyszy wielu ludziom współczesnym, że po prostu sobie poradzą, że, że ogarną, że, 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 no, że w życiu człowiek tak naprawdę potrafi w dużym stopniu wpływać na to, co robi i, i ten Bóg jest gdzieś daleki, nieobecny, niepotrzebny. Co moim zdaniem jest przykrym, niestety, przykrą konsekwencją dobrego daru. Dobrego daru, jakim jest to, że możemy szybciej odczuwać ulgę. I myślę sobie, że taka ogólna refleksja jest właśnie taka, że niestety bardzo często dobre dary, które, yy, które nam pomagają w życiu, niestety w naszej niewierze potrafimy wykorzystać właśnie do takiego oddalenia się do, od Boga i, i niewidzenia, niedostrzegania za darem Jego dawcy. Także cieszmy się tym, że możemy się kontaktować, cieszmy się tym, że ten kontakt mamy, ale też w tym wszystkim oddawajmy chwałę Bogu, bądźmy wdzięczni Mu za to, że tak jest. I pamiętajmy, że ostatecznie mimo tych wszystkich fajnych połączeń, sposobów na kontakt, na wpływ na siebie. Bóg jest Bogiem i, i to w Jego ręku jest nasze życie, a nie w naszym własnym. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że pomimo właśnie takich różnych chwil, kiedy się gubimy, Ty jesteś wierny, Panie, i daj nam zawsze właśnie pamiętać przede wszystkim o tym, że jeśli Ty domu nie zbudujesz, to jeśli się Ty nie zatroszczysz, to wszystkie nasze ludzkie środki są zawodne i Panie, daj nam Ciebie uwielbiać i dla Ciebie żyć. I Tobie ufać. Z Bogiem i do zobaczenia.